Zakończyła się przebudowa dróg lokalnych na osiedlu mieszkaniowym w miejscowości Płośnica w powiecie działdowskim.
Zostały położone dwa dywaniki z asfaltu i z kostki brukowej, w sumie to jest siedemset trzydzieści metrów. Droga wykonana została z programu, Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. Całość inwestycji milion pięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy. W sumie dostaliśmy dofinansowanie z dwóch źródeł. Starostwo Powiatowe siedemdziesiąt siedem tysięcy i z Urzędu Marszałkowskiego siedemset siedemdziesiąt siedem tysięcy. Zostały wykonane progi spowalniające, zostały ustawione znaki drogowe, przejścia dla pieszych.
Zdaniem lokalnych władz inwestycja poprawi wygląd osiedla, ale przede wszystkim zwiększy się bezpieczeństwo i możliwość swobodnego wyjazdu na drogę powiatową.